Cześć moi drodzy, w kolejnym dniu. Jak się pewnie domyślacie, wczoraj nie obyło się bez deszczu. Na szczęście burzy nie było żadnej. Dzisiaj pogodę od rana mamy, no, taką jak widać. Jest bardzo ciepło, ale nie ma słońca. Ale to może dobrze, bo czas na jakiś tam reset, chociaż obiecuję, że o trzynastej słońce wyjdzie.
Oby wyszło.
No a my co, jak zwykle rano.
No nic nie robimy, tylko jemy.
Śniadanie. Tak, nic nie robimy, tylko jemy.
Ale dzisiaj, tak jak wczoraj mówiłam, słuchajcie, przepyszny, przepyszny, naprawdę powiem wam, że jadłam wiele, bo jestem, no bardzo lubię i gdziekolwiek by nie podali smalczyku takiego do chlebusia, to zawsze próbuję, ale ten jest po prostu od boczka i on jest najlepszy na świecie, naprawdę w życiu nie jadłam lepszego. No a do tego oczywiście będą ogóreczki, które sami żeśmy sobie tu na łódce szybko yy, zakisili.
Zakisili.
W sumie to nie są zakiszone, bo one są mało solne, ale w tym wypadku będą super. No i do tego rzodkieweczka.
Także Boczek, Janetka, pozdrowionka. Korzystając, że jesteśmy na wierzbie, a zawsze wam pokazujemy, jak wyglądają porty, no to tym razem też wam pokażemy, bo uważam, że port jest bardzo fajny. Yy, fajnie usytuowany, bo to jest w momencie, kiedy wypływacie z Jeziora Mikołajskiego i wpływacie, płyniecie w kierunku Bełdan, to przed promem po lewej stronie macie yy, port Wierzba. Yy, mnóstwo miejsc, bardzo duże, bardzo dużo kei rezydenckich, yy, ale generalnie musimy pamiętać, że mimo to, że pisze, że jest keja dla rezydentów, to trzeba się pokręcić.
Zawsze warto za- zapytać, tak.
Tak, i warto zapytać, jest bardzo pomocny bosman pan Janusz, który jeździ na rowerku i od razu szczaja, jak jakiś jacht, houseboat czy, czy żaglówka yy, przypływają, no i pomaga w zacumowaniu i tak się też wydarzyło w naszym, czy zdarzyło w naszym przypadku, tak?
Tak, obok, słuchajcie, portu macie też od razu pole kempingowe. Z miejscami tu raczej jest ciężko.
Znaczy to jest też rezydenckie pole kempingowe.
Hmm. Miejscówka jest po prostu fantastyczna, bo jezioro jest z jednej, z drugiej strony, a my tu właściwie jakby na takim cyplu jesteśmy.
Przede wszystkim, co jest jeszcze bardzo fajnego, przy kei rezydenckiej możecie zjeść śniadanie na zewnątrz jachtu, są stoliki poustawiane, krzesełka. O. I ludzie siedzą, jedzą śniadania, niekoniecznie na swoich jednostkach, tylko właśnie przy stolikach.
To fajne jest to, że, że każdy port charakteryzuje się czymś takim, co nas zachwyca i co jest super i co y, sprawia, że jest wyjątkowy, inny od innych, bo ma coś, czego gdzieś indziej nie ma.
No dokładnie tak. W tym roku jest tu droga robiona, więc troszeczkę się może, może kurzyć, ale niemniej jednak warto spróbować. Kiedyś tej drogi nie było, były same wertepy, dziury w asfalcie, ale już, już słuchajcie, jest to ogarniane i ta droga powstaje. Także zobaczcie, będzie chodnik i będzie położony asfalt. To jest to pole kempingowe, o którym żeśmy wspomnieli za chwilą, przed chwilą, ale bardziej już rezydenckie, domki holenderskie, Z dostawkami, ale co wam chcę też pokazać, bo na końcu, na końcu tych, tego kempingu, czy tego pola kempingowego jest fajna plaża, czyli jakby za wierzbą, tak prom przepływa na drugą stronę. Jest fajna plaża, z której można skorzystać. Jesteśmy już na, na plaży i zobaczcie, jak to jest pięknie. I tam bełdanami w stronę yy, śluzy Guzianki, w tamtą stronę, tak? Tak widzicie? A tu niewielka plaża kameralna z łagodnym wejściem do jeziora. Jak widzicie, płytko z tej strony. Tu po lewej cumują właśnie jachtami żaglowymi też na dziko. Ci, którzy czarterują sobie. Tu fajne też ciekawe pomosty pobudowane. Raczej też można pewnie skorzystać. I też łagodne wejście do jeziora. Dobrze, moi drodzy, idziemy dalej w takim razie. Generalnie tak to wszystko wygląda, czyli yy, przy przyczepie mała wiata, czyli mała wiata półtorej albo dwie przyczepy. Jeszcze pewnie w środku aluminiowa z dużymi drzwiami, kuchnie polowe takie. Także bardzo, bardzo fajnie, nie?
No niesamowite, to już wiecie, to już są domki. <laughs>
Tak, to już nie przyczepa, to już jest y, apartament.
Tak.
No my, moi drodzy, właśnie wypłynęliśmy. Wierzbę zostawiamy za nami i jesteśmy tuż na rozgraniczeniu szlaków wodnych. Yy, Bełdan ze Śniardwami. No i co? Udajemy się na Śniardwy, potem na Seksty, jezioro Seksty, yy, a dalej będziemy was informować. Także w międzyczasie jakiś timelapse puszczę yy, ze Śniardw i miłego oglądania życzymy. Zobaczcie, jesteśmy na Śniardwach już. I Śniardwy początkowo są bardzo płytkie i są znaki nawet na jeziorze, że metr pięćdziesiąt i przez trzysta, yy, trzysta metrów w kierunku do jeziora Mikołajskiego i oczywiście w stronę Śniardw od, od Mikołajskiego, tak? I są nawet tutaj, nie wiem, czy będzie widać, bo za późno włączyłem aparat, ale są też y, ustawione pławy. I zobaczcie, i tu też cały czas pokazuję, teraz już jest trzy metry, nie? Ale przed chwilą było niespełna dwa. Także płynąc po Śniardwach, a macie du- duże zanurzenie, no to starajcie się pływać szlakiem. Siulka sobie usnęła, ciśnienie jej spadło. A ja tu sobie opracowuję nawigację, żegluj. Mamy dzisiaj, yy, chcemy dzisiaj przepłynąć jezioro Śniardwy, jezioro Seksty, czyli to macie tu jezioro wyżej, i kanałem Jeglińskim aż do jeziora Roś. I na kanale Jeglińskim mamy, yy, moi drodzy, mamy śluzę, którą się będziemy musieli przeprawić, więc yy, w śluzie będziemy pierwszy raz. Mam nadzieję, że wszystko nam dobrze pójdzie. Asia ma trochę stresa, Yy, ale generalnie trzymajcie kciuki i myślę, że za chwileczkę to gdzieś zobaczycie tam albo w timelapsie, albo, albo, no ale jeszcze kawałek mamy, bo na razie jesteśmy gdzieś tam w jednej trzeciej Śniardw od strony yy, Mikołajek, więc yy, jeszcze troszeczkę mamy. Yy, Jezioro Seksty też niewielkie jezioro, ale też nam chwilę tam zajmie. A nie płyniemy sobie w ślizgu, bo raczej sobie organizujemy tak czas, żeby sobie płynąć powoli, cruiserowo, żeby pooglądać krajobrazy, popatrzeć, co się dookoła dzieje, a naprawdę jest różnych fajnych zakątków tu na Mazurach, całe mnóstwo. Więc yy, no w ślizgu pewnie też gdzieś tam przelecimy, żeby wam pokazać, ale to generalnie jak się już będziemy, powiedzmy, wracać yy, do Strandy, yy, powiedzmy jutro lub pojutrze, więc też jakiś tam kawałek tego ślizgu wam nagram, bo też lubicie patrzeć, jak łódka idzie w ślizgu. Co prawda jak nagrywam sam i prowadzę, no to yy, raczej inaczej, jak nagrywam, jak jesteśmy we dwójkę, to ciężko jest to wszystko nagrać, bo trzeba trzymać kierownicę, trzeba mieć oczy szeroko otwarte, trzeba wiedzieć gdzie, trzeba przeczuwać, że tak powiem, co się dzieje na wodzie z prawej, z lewej, z tyłu, więc trochę ciężko jest we dwójkę, ale może, może coś tam wam z tego ślizgu wrzucę. Choćby nawet tą falę, która idzie tam yy, za rufą, bo wiem, że wielu z was to rajcuje. Pamiętajcie o bezpieczeństwie yy, płynięcia w ślizgu, bo ostatnio na Mazurach troszeczkę wypadków było. I generalnie dbajcie o bezpieczeństwo na wodzie, bo woda nie wybacza. Woda nie wybacza i to już w Polsce ładnych kilkadziesiąt, jak nie już set przypadków jest, że tak powiem, które się skończyły nie do końca tak, byśmy to wszystko chcieli. Spalanie w tym momencie dziewięć cztery. Prędkość mam jakąś dziesięć do jedenastu kilometrów na godzinę, więc zupełnie powoli i rozkoszuję się widokami. Ja mam zetkę podniesioną, bo to jest tak zero dziewięć, jeden dwa, jeden pięć. Także, a jesteśmy na miejscu, gdzie wpływamy na jezioro Seksty, więc ten, to wąskie gardło takie, trzeba naprawdę uważać, bo, bo dużo jest mielizn i zresztą jak wejdziecie sobie w nawigację żegluj, to konkretnie widać yy, te miejsca oznaczone przez innych użytkowników. Do potwierdzenia ja też potwierdziłem, że jest tutaj yy, w tym momencie płytko. Teraz mam dwa metry, także uważajcie.
No, jesteśmy już przy samym wejściu do kanału Jeglińskiego, pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt metrów, a przed sobą mamy już śluzę. Mamy znak na wprost, strzałkę w prawo, czyli że kierujemy się na prawą stronę śluzy. O, i zobaczcie, słoneczko wyszło. Asia rzuca odbijacze i będziemy się zaraz śluzować. Prędkość sześć kilometrów w kanale. O, znak śluzy. O, jesteśmy sami na razie.
Super, bo myślałam, że podglądnę, co się robi w tej flu- śluzie, więc jak robimy jakąś gafę, to, to nas nie krzyczcie bardzo.
Asia, jaką gafę?
Nie wiem, nawet nie widziałam, jak coś przepływa przez te śluzy, a teraz muszę sama się tutaj ogarniać.
No widzisz, jesteś pionierką także. O, szerokość śluzy siedem i cztery dziesiąte metra. Ciekawe, jaka jest różnica poziomów, ale to pewnie zaraz się dowiemy. Łączę sobie strumieniówkę od razu. No różnica chyba nie jest duża, bo tam widzę, widzę wodę.
Zapnę sobie psa, bo nie wiem, żeby mi nie zdążyła wyskoczyć jeszcze.
No zawiąż, żeby nie biegała. No, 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 dokładnie. No dobrze, śluza została otwarta. Wszyscy w tą stronę przepływają i teraz kolej na nas. My wpłyniemy. O, przestawił się znak. Przestawił się znak na zielony, zobaczcie. I będziemy wpływać. Dobra, Asia za chwilę nas odsumuje i wpływamy. No moi drodzy, śluza się w tym momencie będzie pewnie otwierała. No zobaczcie, wody jest w tym momencie coraz mniej. Czyli jakby dostosujemy się poziomem do poziomu, jaki istnieje po tamtej stronie kanału. Asia cały czas bosakiem, bosakiem yy, odpycha od słupów. Ja strumieniówką też z drugiej strony yy, biorę i reguluję sobie, żeby łódka się nie kręciła, żeby stała w miarę w miejscu. O, zobaczcie. I za chwilę się będą otwierały bramy i będziemy płynąć dalej. O, zobaczcie, już się otwiera, a tam następni uczestnicy, którzy płyną w stronę Śniardw, czekają na wejście właśnie do śluzy. I w drugą stronę oczywiście woda będzie podnosiła się poziomem do tego, który jest z tamtej strony kanału Jeglińskiego i w stronę jeziora Śniardwy. Asia, opowiada, jak nam poszło.
No, myślę, że poszło nam bardzo dobrze, nic nie ubiliśmy, nic nie rozbiliśmy, ale najgorsze są właśnie te manewry takie, gdzie jest ciasno, słuchajcie, trzeba łódkę mm, trzymać nie przycumowaną, ale trzymać ją nieruchomo. W sumie, no kilka razy musiałam tam trochę bosakiem skorygować, bo wiecie, Mario jeszcze dookoła musi chodzić i, i kręcić równocześnie, więc tam, gdzie on nie widzi, to ja się staram dopatrzyć, co można uratować i, i jak. Ale nie, no myślę, że było bardzo dobrze.
Łatwa czynność?
Mm-mm.
Nie da się powiedzieć, czy łatwa, czy niełatwa. No, na dwie osoby, no myślę, że w jedną to chyba nie do ogarnięcia, chociaż pewnie są tacy, co sobie poradzą w pojedynkę.
Ale na dwie osoby.
Ale mówię, no to nasza pierwsza przeprawa, więc zawsze trochę stresu, bo jeszcze nie do, nie do końca wiemy, co, co może trzeba robić. Mario mówi do mnie tak, <laughs> zarzuć słupę, zarzuć yy, tego cumę za słupa. Ja patrzę się, gdzie zarzucić tą cumę za tego słupa.
No bo, bo to wiesz, można zarzucić i po prostu korygować sobie ten. Tylko jak masz jeszcze osobę z przodu na przykład, która ci robi to samo i po prostu łódka ci nie chodzi, bo
Tak, ale to w naszym przypadku raczej by się nie sprawdziło i, i tak jak...
no, ja, ja kontrolowałem, ja kontrolowałem, słuchajcie, strumieniówką, tak wam pokazywałem, a Asia z kolei bosakiem korygowała, żeby łódka w miarę stała, yy, że tak powiem, prostopadle do, yy, znaczy może prostopadle, równolegle do, do śluzy.
Tak, ale wiecie, to zawsze to się wydaje tak, że taką łódkę to w ogóle jak ona jest na wodzie, to tak pchnąć i ona już leci, ale w momencie, kiedy masz jeden punkt podparcia, który jest yy, tylko tym bosakiem na przykład, prawda, gdzie to jest tylko ten, ten czubek, który się od czegoś odpycha i jeszcze to mamy, prawda, regulowane, więc trzeba sobie dobrze to spiąć, żeby się wam bosak nie, nie skracał, a nie, nie odpychał.
Nie złożył.
I y, tak naprawdę jedyne miejsce, gdzie się można złapać, no to te relingi takie, pokazuję.
No.
To te relingi takie na, przy siedzeniach bądź y, tutaj w górę idące.
Przy siedzeniach.
No i tak.
No bo tak to jest kanwas założony i jakby nie ma, nie ma możliwości sobie podejścia.
Nie ma, nie ma w ogóle takiej, za co się zaprzeć, żeby to odepchnąć trochę, więc to jest tylko kwestia tego, ile, ile tu przytrzymasz i ile tutaj pchniesz, nie?
Ale Asia chodzi na ćwiczenia, na siłownię, to ma siły.
Nie, to nie o to chodzi. Nie o to chodzi, no nie, nie jest to takie, o, że tak po prostu i, i już cię tu.
Wiem, o co biegamy. Znaczy nie jest to bułka z masłem na pewno, tak?
No.
Ale niekoniecznie niemożliwe do zrobienia oczywiście, tak?
Nie, no, no przecież bez problemu zrobiliśmy, tylko mówię, że no tak trzeba, trzeba się jakoś tak nastawić do tego, że
No. Ale teraz zobaczcie, bo płyniemy tym kanałem Jeglińskim i on naprawdę jest piękny. Jeszcze słońce nam wyszło.
tak zrobiło się bardzo gorąco. Tak jest w ogóle bardzo duszno, nie?
Tak. Ja sobie trochę przyspieszę, bo mi się, żeby mi się łódka trzymała chociaż. Żeby mi nie chodziła. I cały czas oczywiście timelapse leci dla was z całej naszej wyprawy od samego początku do samego końca, więc myślę, że widoczki będą bardzo fajne. Ale patrz jakie lasy. Zobacz. Nie?
To pięknie w ogóle, <coughs> tak jak przycumowaliśmy przy tej yy, śluzie, yy, to fajne miejsce było takie, żeby wypuścić Madi, ona sobie pogoniła, załatwiła swoje sprawy.
W śluzie.
<laughs> No i teraz sobie tu odpoczywa. Także to jest też spoko, że, że można spokojnie przycumować tam.
y, łódkę i, i gdzieś tam wyjść, nawet rozprostować nogi czy, czy łapki pieskowi. Jest super. A widzę, że kanał jest chyba dosyć płytki, bo tak jak patrzę, to brzegiem cały czas widzę, słuchajcie, dno.
Tak, kanał ma tylko, mówią, półtorej metra głębokości.
No i myślę, że...
No tu jest dwa metry, zobaczcie. dwa, trzy, jeden, siedem, o. dwa, trzy, dwa, dwa.
Ale to tylko, tylko środkiem, bo, bo stąd widzisz normalnie, że gdzieś woda może do kolan jest yy, przy brzegu.
No tak, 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 tak. Przy brzegu tak, przy brzegu tak. Ale pięknie, nie płynęliśmy tędy nigdy. I to jest znowu takie miejsce dla nas nowe na Mazurach.
Tak.
Ale wracając do kanału właśnie Jeglińskiego, to wam powiem, że jest czaderski. Zupełnie taki dziki, można powiedzieć. To już nie są te kanały, które gdzieś tam płyniemy przy jeziorze Szymon. Tamte są uregulowane, a tu zobaczcie tą roślinność. Jest fajna, nieregularna, co chwilę jakieś przewężenia, mostki, yy, oznaczenia, że trzeba raczej płynąć środkiem, bo może być przy brzegach yy, płytko. No super, super.
Zafascynował nas tutaj port Wrota Mazur. Jego cechą charakterystyczną jest to, że jest on w kanale. No kilka tych kanałów zdarzyło się nam już przepłynąć, ale w żadnym w sumie nie ma portu. No, na przykład kanałem dopływa się do portu yy, Zielona Zatoka.
Yy, no, no, ale...
Tak, ale, ale to jest taki kanał, który prowadzi typowo do tego portu, a tutaj po prostu yy, no, którymś
Ale ty, w pięk pięknej górze też jest, yy, ale to tak niby w kanale, niby nie w kanale, no ale, ale ten.
to te, tak. Ale nie, no tutaj jest takie to całkiem inne i tak fajnie wygląda i to takie nawet, nawet dość, dosyć sporawe widzę. No a sam kanał, słuchajcie, już się kończy, ale był fantastyczny, ponieważ był on taki całkowicie dziki, sama przyroda dookoła, bez jakichś budynków, zabudowań, wzdłuż płynęła, znaczy płynęła, nie płynęła, tylko szła, tylko ścieżka rowerowa, co jakiś czas widziałam, jak przejeżdżali na rowerach, no też fantastyczna przygoda, więc jeżeli ktoś by chciał się wybrać na Mazury z rowerami, to też jak najbardziej, na pewno są tutaj miejsca, gdzie fantastycznie możecie sobie wzdłuż jezior czy wzdłuż kanałów pojeździć.
Już się kończy.
A tu widzę, że też zaczynają się domki letniskowe, też bardzo przyjemne wrażenie sprawiają. No słuchajcie, powiem wam tak.
Chorwacja jest piękna, ale Mazury w niczym jej nie ustępują i ja myślę, że im dłużej tutaj przebywamy, to tym bardziej one się nam podobają, ciągle odkrywamy coś nowego i jest to coś fascynującego. Także czasami może niekoniecznie trzeba szukać tak daleko, bo u nas też jest cudownie. No jedyna rzecz, jaką y, Chorwacja ma przewagę, no to ta pogoda, która jest tam raczej no, w dziewięćdziesięciu kilku procentach pewna, że będzie y, taka, a nie inna, a u nas bywa to różnie. Ale jak chodzi o krajobraz, o widoki, o teren, o przyrodę, no to myślę, że naprawdę mamy się tutaj czym chwalić i natury, Mazury cud natury to nie jest niczym przereklamowane, po prostu jest tu cudownie. Zgadzasz się ze mną?
Wiesz co, nie słyszałem akurat, nie?
Aha.
Bo patrzę, bo oznaczę, to jest pław kardynalny i zastanawiam się, którędy przepłynąć.
<laughs> Tak. No to już wam tu pokazuję, zobaczcie. Przede mną wszystkie te słupki takie, no to to są oznaczone miejsca, gdzie są płycizny. No i tu będziemy musieli sobie jakoś poradzić, żeby fajnie wypłynąć. Wydaje mi się, Mario, że na prawo. Zobaczcie, tutaj tak z bliska wam pokażę. I tak jest tutaj chyba troszkę głębiej, jak tam przy hotelu Gołębiewskim koło Mikołajek, jak wam pokazywaliśmy, no to tam to, to faktycznie prawie było widać piasek z dna. Tutaj go nie widzę, no niemniej jednak na pewno po coś oznaczenia są wsadzone. A zobaczcie, wypłynęliśmy i ja nie wiem, jakby się świat zatrzymał w ogóle, zero wiatru i, i zero, zero życia w ogóle.
Jezioro Roś to jest. No.
Popatrzcie się, wszystko dla nas, tylko i wyłącznie.
Jezioro Roś.
Jezioro Roś. Jedna żaglówka i my. Jesteśmy właśnie w porcie, nazywa się Roś. Cudne miejsce, no po prostu zachwycające. Przestrzeń dookoła niesamowita. Ja jak tylko zobaczyłam to już z daleka na łódce, to mówię, Mario, odsumuj tutaj. No nie udało nam się zacumować na Y-boomach, bo słuchajcie, brakuje mi jednej knagi i nie mogłam sięgnąć, więc musieliśmy przeparkować łódkę kawałeczek dalej na Longside, żeśmy się ustawili.
Na Longside postawiliśmy. Ja to lubię po takich portach chodzić, lubię pooglądać inne łódki, co tam mają ludzie ciekawego, bo mnie to rajcuje.
I był taki komentarz, yy, Asiu, co nas zainspirowało do tego, żeby kupić łódkę, pamiętasz?
No.
Yy, tak, spacery właśnie po molo i generalnie żeśmy, generalnie żeśmy jeździli do Chorwacji chyba z dwanaście czy trzynaście lat z rzędu. Czekajcie, założę sobie okulary. Yy, I wieczorem to życie w tych portach, ludzie jak siedzieli na tych jachtach, jak sobie pili winko, słuchajcie, jedli sobie rybki, krewetki i tak dalej. Słuchajcie, muzyka szła, te jachty popodświetlane i w ogóle. I kiedyś tak powiedziałem, kurde, musimy mieć, musimy mieć. Trzeba tak zrobić, że musimy mieć. No i słuchajcie, i w którymś momencie, no minęło parę lat, oczywiście od tego czasu, ale kupiliśmy swoją łódkę. No jak widzicie, od dwa tysiące dziewiętnastego roku staramy się, jak tylko jest możliwość, pływać nią, fajnie na niej spędzać czas, pokazywać wam fajne, fajne miejsca. I to jest, uważam, to jest, uważam, super. No i teraz zobaczcie z drugiej strony pomostu, bo to jest taka wnęka, takie atrium.